Nic nie dzieje się przypadkiem. Jeśli dotarłeś tak daleko, wiedz, że ta wiadomość jest dla ciebie. Ty, który zostałeś oszukany, zdradzony i skrzywdzony przez tych, którzy udawali, że są po twojej stronie. Ty, który znalazłeś się zagubiony, nie mogąc zrozumieć, dlaczego ci, którym tak bardzo ufałeś, zwrócili się przeciwko tobie. Ale Bóg widział to wszystko. Był obecny w każdej chwili bólu, w każdym rozczarowaniu, w każdej łzie, która spadła, a nikt tego nie widział. Ludzie mogą manipulować sytuacjami, tworzyć fałszywe historie i działać zdradziecko, ale nigdy nie będą w stanie ukryć swoich prawdziwych intencji przed tym, który wszystko widzi. Bóg ma doskonały czas, czas, w którym wszystko zostanie objawione. Kiedy nadejdzie właściwy czas, zdrajcy zostaną zdemaskowani, a wszystko, co próbowali zrobić przeciwko tobie, zostanie odwrócone. Możesz teraz tego nie rozumieć, możesz czuć, że zostałeś skrzywdzony bez powodu, ale Bóg nie pozwala swoim wybranym cierpieć na próżno. Ataki, których doświadczyłeś, były zaaranżowane. Nie były przypadkowe, nie były impulsywne, były przemyślane, zaplanowane i miały uderzyć w twój najsłabszy punkt. Wróg zna twoje słabe punkty i starał się je wykorzystać tak bardzo, jak to możliwe, abyś w siebie zwątpił. Nie zdawał sobie jednak sprawy z tego, że twoja wiara, twoja więź z Bogiem będzie twoją największą siłą. Boskie wyczucie czasu jest doskonałe. Możesz myśleć, że sprawiedliwość trwa zbyt długo, że winni pozostają bezkarni, ale uwierz mi, w oczach Pana nic nie pozostaje niezauważone. On widział, kto cię skrzywdził, kto wbił ci nóż w plecy, kto grał przyjaciela, knując twój upadek. On już przygotowuje moment na twoje przywrócenie. Jego czas nie jest naszym czasem, ale zawsze jest to właściwy czas. Życie ma swój własny rytm, a Boży czas działa inaczej niż ludzki. Kiedy doświadczamy głębokiego bólu, niesprawiedliwości i zdrady, często zadajemy sobie pytanie: dlaczego mnie to spotyka? Dlaczego Bóg dopuścił tych ludzi do mojego życia? Gdzie jest sprawiedliwość? Ale odpowiedź na te pytania zawsze leży w większym celu, jaki Bóg ma dla swoich wybranych. Zdrada boli, ponieważ zazwyczaj przychodzi z miejsca, w którym najmniej się jej spodziewamy. Nie ranią nas obcy, ale ci, którzy znali naszą istotę, którzy dzielili nasze zaufanie i mieli dostęp do naszych serc. Ludzie, którzy spiskowali przeciwko tobie, którzy planowali twój upadek. Zrobili to, ponieważ w jakiś sposób widzieli w tobie coś, czego nie posiadali. Wróg nigdy nie atakuje czegoś bez wartości. Fakt, że poświęcili tak wiele czasu i energii, by doprowadzić cię do upadku, dowodzi, że było w tobie coś, co głęboko ich niepokoiło. Twoje światło, twoja wiara, twoja wewnętrzna siła, twoja odporność – wszystko to sprawiało, że ci, którzy żyli w cieniu, czuli się mali.
I zamiast dążyć do własnego rozwoju, woleli próbować zgasić twój płomień. Ale Bóg widzi dalej niż ludzkie oczy. On wie wszystko, a kiedy pozwala nam przechodzić przez próby, to dlatego, że przygotowuje nas na coś znacznie większego. On nie pozwoli złu prosperować w twoim życiu. Pamiętaj, opóźnienie sprawiedliwości nie oznacza jej braku. Bóg nie ignoruje wołania pokrzywdzonych. On po prostu organizuje każdy szczegół tak, aby we właściwym czasie wszystko zostało ujawnione. Kiedy nadejdzie Jego sprawiedliwość, będzie ona pełna, nieodwracalna i niepodważalna. Atak na ciebie był bardziej subtelny, bardziej przewrotny. Nie próbowali obalić cię bezpośrednim ciosem, ale raczej niszcząc twój wizerunek, rozpowszechniali kłamstwa, przeinaczali fakty, używali paskudnych słów, aby podważyć twoją wiarygodność. Wiedzieli, że jeśli będą w stanie kontrolować narrację, mogą sprawić, że ludzie zwątpią w ciebie, zanim jeszcze będziesz miał szansę się bronić. Zabójstwo reputacji jest jedną z najokrutniejszych broni, jakich można użyć. Jest to forma cichej przemocy, która niszczy zaufanie innych ludzi do ciebie, nie zdając sobie z tego sprawy. Ludzie, którzy kiedyś cię podziwiali, zaczynają od ciebie odchodzić. Ci, którzy zawsze byli po twojej stronie, zaczęli patrzeć na ciebie podejrzliwie. Próbowałeś zrozumieć, co się dzieje, ale prawda jest taka, że manipulatorzy już rozprzestrzenili swoje kłamstwa, zanim nawet zorientowałeś się, co się dzieje. Ale jest jedna rzecz, o której zapomnieli. Prawda zawsze wychodzi na jaw. Bez względu na to, jak dobrze skonstruowane jest kłamstwo, nigdy nie będzie ono silniejsze niż rzeczywistość. Ci, którzy spiskowali przeciwko tobie, być może zdołali oszukać niektórych ludzi na jakiś czas, ale prawdy nie da się stłumić na zawsze. Bóg działa za kulisami, aby wszystko ujawnić. Chcieli, abyś czuł się odizolowany, zdyskredytowany, bez wsparcia. Nie spodziewali się jednak, że ten etap nauczy cię jeszcze bardziej polegać na Bogu. A teraz, podczas gdy oni próbują utrzymać swoje maski na miejscu, ty rośniesz w siłę. Próbowali zniszczyć twoją reputację, ale w rzeczywistości tylko utorowali drogę dla twojej prawdziwej istoty, by świeciła jeszcze mocniej. Ci, którzy próbowali cię zniszczyć, dokładnie wiedzieli, co robią. Używali słów jako broni, rozpowszechniali plotki i zasiewali wątpliwości w umysłach ludzi wokół ciebie. A najbardziej przewrotna rzecz ze wszystkich? Sprawili, że wyglądało na to, że to ty jesteś w błędzie. Wróg zawsze będzie próbował zniszczyć wiarygodność wybranych. Wie, że jeśli może zepsuć twój wizerunek, może osłabić twoją misję i opóźnić twój cel.
Dlatego tak wielu dobrych ludzi doświadcza zniesławienia, oszczerstw i ataków na charakter. Ale Bóg nigdy nie pozwoli, by kłamstwa zwyciężyły na zawsze. On jest Bogiem prawdy i wszystko, co jest fałszywe, pewnego dnia się rozpadnie. Może to zająć trochę czasu, może się wydawać, że kłamstwo zyskało na sile, ale kiedy nadejdzie właściwy czas, maska spadnie. Ci ludzie nie zdawali sobie sprawy z tego, że tylko przyspieszają swoją porażkę. Każdy, kto buduje swoje życie na kłamstwach, z pewnością zobaczy, jak jego zamek się wali. A kiedy to się stanie, nie będziesz musiał nic mówić. Prawda będzie mówić sama za siebie. Kłamstwa mogą przez chwilę wydawać się prawdą, ale prawda jest jak słońce. Może być zakryta chmurami, ale nigdy nie przestanie istnieć. A kiedy Bóg zdecyduje się ujawnić to, co zostało ukryte, nie ma na ziemi siły, która mogłaby to powstrzymać. Na początku kłamstwa mogły przekonać wielu ludzi. Mogłeś zostać niesprawiedliwie osądzony, zdyskredytowany przez tych, którzy kiedyś byli po twojej stronie. Ale czas jest wielkim odkrywcą wszystkich rzeczy. Ujawnia intencje, zrywa maski i pokazuje, kto tak naprawdę mówił prawdę. Najciekawsze w prawdzie jest to, że jej utrzymanie nie wymaga żadnego wysiłku. W przeciwieństwie do kłamstw, które wymagają ciągłego dostosowywania i manipulacji, prawda po prostu jest. Kiedy zdrajcy zdadzą sobie sprawę, że ich farsa się rozpada, będą desperacko próbowali naprawić pęknięcia w swojej narracji, ale będzie już za późno. To, co było ukryte, zostanie ujawnione. Ci, którzy cię osądzili, zobaczą na własne oczy, jaki błąd popełnili, a ty, który zachowałeś nienaruszoną godność i wiarę, zostaniesz przywrócony na oczach wszystkich. Jedną z najczęstszych taktyk manipulatorów jest odwrócenie narracji. Najpierw robią wszystko, co w ich mocy, aby cię skrzywdzić, a następnie, gdy reagujesz, stawiają się w roli ofiary. Sprawiają wrażenie, że to ty jesteś agresorem, że twój ból nie jest uzasadniony, że twoje reakcje są przesadzone. Na początku ludzie im wierzą. W końcu manipulatorzy są mistrzami sztuki zniekształcania. Wiedzą dokładnie, jakich słów użyć, jak wyrazić siebie, aby zdobyć sympatię innych. Płaczą fałszywymi łzami, opowiadają historie pełne emocji, udają, że są zranieni, podczas gdy w rzeczywistości to oni spowodowali ból. Ale Bóg widział wszystko. Widział, co działo się za kulisami, słyszał każde słowo wypowiedziane w tajemnicy, śledził każdy krok brudnego planu, który został uknuty przeciwko tobie.
I już zaczął ujawniać prawdziwe intencje twoich wrogów. Gra manipulacji nie trwa wiecznie. Może się wydawać, że udało im się oszukać wszystkich wokół, ale jest jedna rzecz, której nigdy nie uda im się zmanipulować. Boża sprawiedliwość. Bóg działa, a prawda, która została zniekształcona, rozwija się teraz na oczach wszystkich. Ci, którzy próbowali cię zniszczyć, teraz ponoszą konsekwencje swoich działań. Chcieli grać ofiarę, ale teraz zostali zdemaskowani jako prawdziwi winowajcy. A co z tobą? Jesteś podnoszony na duchu, wzmacniany, przywracany. Bóg przygotowuje cię na coś znacznie większego. Manipulacja jest niebezpiecznym narzędziem używanym przez tych, którzy nie mają prawdy po swojej stronie. Ci, którzy próbowali cię zniszczyć, nie tylko atakowali, ale odwrócili rolę, aby wyglądać jak ofiary. Grali nieczysto, tworzyli zniekształcone narracje, dramatyzowali sytuacje, wylewali fałszywe łzy, aby przekonać innych, że są niewinni. I niestety niektórzy ludzie im uwierzyli, ale na Bogu nie robią wrażenia fałszywe łzy. On zna serca, widzi, co kryje się za pozorami i nie pozwoli, by ta farsa trwała wiecznie. Manipulacja może działać przez jakiś czas, ale kłamstwo powtarzane wiele razy nie staje się prawdą. A teraz ludziom otwierają się oczy. Sprzeczności w opowieściach zdrajców wychodzą na jaw, a ci, którzy kiedyś ich bronili, zaczynają się zastanawiać, czy nie zostali oszukani. Prawda ma niezłomną moc. A kiedy wychodzi na jaw, nie ma argumentu, który mógłby z nią walczyć. Być może czułeś, że jesteś sam podczas burzy. Być może czułeś, że nikt nie widzi tego, co się dzieje, że niesprawiedliwość popełniona przeciwko tobie pozostanie bezkarna. Ale wiedz jedno, Bóg widział to wszystko. Nie tylko był świadkiem każdego aktu zdrady i manipulacji, ale także zapisał każdy szczegół. Ludzka sprawiedliwość może zawieść, ale Boża sprawiedliwość nigdy. Kiedy On zdecyduje się działać, nie ma takiej ludzkiej siły, która mogłaby to powstrzymać. Ludzie, którzy cię skrzywdzili, myśleli, że są bezpieczni, że ich kłamstwa pozostaną ukryte. Ale Bóg ma wyjątkowy sposób na ujawnienie wszystkiego, na upewnienie się, że każda prawda zostanie ujawniona we właściwym momencie. Na początku mogło się wydawać, że przegrywasz, że winni prosperują, podczas gdy ty cierpisz. Ale to wszystko było częścią większego planu. Bóg dopuszcza pewne próby nie po to, by nas zniszczyć, ale by nas wzmocnić, by nas uszlachetnić jak złoto w ogniu. Kształtował cię do czegoś znacznie większego, podczas gdy twoi wrogowie kopali własne pułapki. Teraz wiatry się zmieniają. Ci, którzy kiedyś przemawiali z arogancją, zaczynają tracić siłę. Ich słowa nie mają już takiego samego wpływu.
Ludzie, którzy kiedyś byli po ich stronie, zaczynają zdawać sobie sprawę z prawdy, dostrzegać wady ich narracji. Kłamstwa są demaskowane, a to, co zostało zrobione przeciwko tobie, jest odwracane. Boża sprawiedliwość działa. On porusza elementami, których nawet nie widzisz. Pracuje za kulisami, aby zapewnić, że prawda zwycięży, a ci, którzy próbowali cię zniszczyć, zbiorą dokładnie to, co zasiali. Nie rozpaczaj, twoje zwycięstwo jest już zapisane. Boża sprawiedliwość nie zawodzi. Może pozwolić niegodziwcom poczuć się zwycięzcami na chwilę, ale nigdy na długo. Kiedy decyduje się działać, robi to całkowicie i definitywnie. Ci, którzy próbowali cię skrzywdzić, myśleli, że mają kontrolę. Wierzyli, że mogą manipulować faktami i uniknąć konsekwencji. Ale Bóg już zaczął stawiać każdego na swoim miejscu. Być może nie widzisz wszystkiego, co dzieje się za kulisami, ale w sferze duchowej już nastąpił ruch. Upadek tych, którzy cię zaatakowali, już się rozpoczął. Wszystko, co zrobili przeciwko tobie, teraz do nich wraca. Boża sprawiedliwość jest nieomylna. Nie tylko oczyści twoje imię, ale także przywróci wszystko, co próbowali ci odebrać. Podczas gdy zdrajcy poniosą konsekwencje swoich czynów, ty zostaniesz wywyższony, ponieważ Bóg nigdy nie opuszcza tych, którzy Mu ufają. Co sprawiło, że cię zaatakowali? Skąd tyle nienawiści, tyle pragnienia, by cię skrzywdzić? Odpowiedź jest prosta. Zazdrość. Zobaczyli w tobie coś, co bardzo im przeszkadzało. Twoje światło, twoja autentyczność, twoja wiara, twoja zdolność do stanięcia na nogi. Wszystko to sprawiło, że poczuli się mali i zamiast pracować nad własnym rozwojem, postanowili spróbować cię umniejszyć. Zazdrość to zdradliwe uczucie. W przeciwieństwie do gniewu, który jest widoczny i wybuchowy, zazdrość jest cicha, żrąca i często przebrana za przyjaźń lub podziw. Ludzie, którzy próbowali ci zaszkodzić, nie zrobili tego przez przypadek. Nie były one motywowane błędem z twojej strony lub uzasadnionym motywem. Prawdziwym źródłem ich złośliwości była zazdrość. Widzieli w tobie coś, czego nie mogli mieć. Być może było to twoje światło, twoja siła, twoja niezachwiana wiara. Być może była to twoja zdolność do pokonywania wyzwań lub sposób, w jaki się wyróżniałeś, bez konieczności wchodzenia nikomu w drogę. Faktem jest, że twoje istnienie przeszkadzało im i zamiast inspirować się do rozwoju, woleli cię atakować. Zazdrosna osoba nigdy nie jest usatysfakcjonowana samym obserwowaniem sukcesu innej osoby. Czuje, że musi go zniszczyć. Ale jest coś, czego zazdrośnicy nigdy nie zrozumieją. Kiedy jesteś wybrany przez Boga, nikt nie może zgasić twojego światła. Im bardziej próbują cię skrzywdzić, tym bardziej Bóg cię wzmacnia.
Myśleli, że mówiąc o tobie źle, rozpowszechniając kłamstwa, próbując zepsuć twój wizerunek, doprowadzą cię do upadku. Ale w rzeczywistości tylko przyspieszyli twój wzrost. Zazdrość, którą odczuwali, sprawiła, że działali desperacko, a teraz wpadli we własne sidła. Twoje zwycięstwo jest nie tylko wynikiem boskiej sprawiedliwości, ale także odzwierciedleniem ich porażki. Ponieważ ci, którzy żyją, patrząc na życie innych, niezdolni do budowania własnej historii, są skazani na stagnację. Podczas gdy ty rośniesz, oni usychają, pochłonięci przez własną truciznę. Od samego początku byłeś chroniony. Mogłeś odczuwać ból zdrady, niesprawiedliwość oszczerstw, ale nic, co planowano przeciwko tobie, nie miało mocy, by cię zniszczyć. To dlatego, że twoja ochrona nie pochodzi od świata, ale od Boga. Twoi wrogowie myśleli, że mają kontrolę nad twoim przeznaczeniem, ale zapomnieli o jednej rzeczy. Bóg już cię uzbroił. Być może nie zdawałeś sobie z tego sprawy w tamtym czasie, ale wiele ataków, które planowano przeciwko tobie, nigdy się nie zmaterializowało. Bóg odwrócił twoją uwagę od pułapek, o których istnieniu nawet nie wiedziałeś. Tymczasem ci, którzy spiskowali przeciwko tobie, byli zaślepieni własną arogancją. Myśleli, że są ponad konsekwencjami, że mogą manipulować prawdą i oszukiwać wszystkich. Ale teraz ochrona, która trzymała cię na nogach, zamienia się w sprawiedliwość, która zmusi ich do stawienia czoła konsekwencjom ich działań. Boska sprawiedliwość nie zawodzi. Wszystko, co zostało zrobione w ciemności, zostanie ujawnione. Mogli uniknąć sprawiedliwości ludzkiej, ale nie unikną sprawiedliwości Bożej. Od pierwszej chwili Bóg postawił tarczę nad twoim życiem. Pozwolił na pewne próby, ale nie po to, by cię zniszczyć. Wszystko miało większy cel. Twoi wrogowie wierzyli, że mają władzę nad twoim życiem. Myśleli, że mogą cię kontrolować, osłabić, zmusić do poddania się, ale Bóg wykorzystał każdy atak jako odskocznię, by podnieść cię jeszcze wyżej. Podczas gdy oni byli zajęci spiskowaniem przeciwko tobie, Bóg już przygotowywał twoje wyzwolenie. Nie zdawali sobie sprawy, że marnują swoją energię na próżno, ponieważ jego plany nie mogą zostać pokrzyżowane. Teraz nadchodzą konsekwencje. Drzwi, które kiedyś były dla nich otwarte, zaczynają się zamykać. Ludzie, którzy kiedyś w nich wierzyli, zaczynają dostrzegać prawdę. A najgorszą karą dla tych, którzy żyją w kłamstwie, jest zostać zdemaskowanym. W międzyczasie zostaniesz przywrócony. Bóg nie tylko cię ochronił, ale teraz przenosi cię na jeszcze wyższy poziom. A ci, którzy próbowali cię skrzywdzić, będą zmuszeni na to patrzeć. Przez długi czas wyglądało na to, że wygrywali. Ludzie wierzyli w kłamstwa, osądzali cię, wytykali palcami, nawet nie wysłuchując twojej wersji wydarzeń.
Być może czułeś, że walczysz sam, że nikt nie widział, co dzieje się za kulisami, ale teraz wszystko się zmienia. Maski spadają. Ci sami ludzie, którzy kiedyś cię atakowali, teraz ponoszą konsekwencje swoich działań. Ci, którzy kiedyś karmili się twoim bólem, teraz smakują własnej trucizny. I to nie dlatego, że szukałeś zemsty, nie dlatego, że zrobiłeś cokolwiek, by ich skrzywdzić. Dzieje się tak dlatego, że duchowe prawo powrotu nigdy nie zawodzi. Wszystko, co w ciebie rzucili, teraz do nich wraca. Najciekawsze jest to, że nie musiałeś kiwnąć palcem, aby tak się stało. Bóg działa i pokazuje wszystkim, kto tak naprawdę miał rację. Teraz, gdy twoi wrogowie zbierają to, co zasiali, ty wznosisz się na wyżyny. Stajesz się silniejszy, bardziej zamożny, bardziej błogosławiony. Ponieważ kiedy Bóg odwraca sytuację, robi to w wielkim stylu. To, co idzie, wraca. Jest to jedno z najbardziej niezmiennych praw wszechświata. Żadne działanie nie pozostaje niezauważone, żaden akt zła nie pozostaje bez odpowiedzi. Twoi wrogowie mogli czuć się potężni, gdy cię atakowali. Wierzyli, że nigdy nie zostaną złapani, że nigdy nie poniosą konsekwencji. Ale teraz wszystko do nich wraca. Powrót karmy nie następuje nagle, ale stopniowo. Na początku może się wydawać, że nic się nie dzieje, ale stopniowo zaczynają pojawiać się znaki. Straty finansowe, rozpadające się związki, znikające możliwości. A co najciekawsze, wiedzą dokładnie, dlaczego tak się dzieje. Mogą nie przyznawać się do tego publicznie, ale w głębi duszy czują ciężar własnych działań. Tymczasem Bóg przywraca wszystko, co zostało ci odebrane. Nie tylko wymierza ci sprawiedliwość, ale także wynagradza cię za każdą wylaną łzę. Twoje zwycięstwo nie będzie małe. Będzie wielkie, widoczne dla wszystkich i nikt nie będzie w stanie zakwestionować, że to Bóg cię wywyższył. Bóg nie tylko uwolnił cię od niewłaściwych ludzi, On także przygotowuje cię na nowy czas. Teraz, gdy łańcuchy zostały zerwane, więzy zostały rozluźnione, jesteś wolny, aby żyć wszystkim, co On ma dla ciebie. To jest twój moment wniebowstąpienia. Wszystko, co próbowałeś powstrzymać, dzieje się teraz z jeszcze większą mocą. Pokój, który próbowałeś ukraść, jest przywracany. Możliwości, które były zablokowane, otwierają się teraz w jeszcze większy sposób. A co najlepsze? Nie musiałeś się mścić, nie musiałeś brudzić sobie rąk. Bóg walczył o ciebie, a teraz cię nagradza. Ci, którzy próbowali cię powstrzymać, są teraz tylko widzami tego, co Bóg robi w twoim życiu.
Nie mogą cię już uderzyć, ponieważ tego, co Bóg podniósł, nikt nie może zburzyć. To dopiero początek nowego rozdziału. Przeszłość jest już za tobą, a teraz czeka cię tylko wzrost, obfitość i szczęście. Wygrałeś. I to zwycięstwo nie jest tylko twoje. To żywy dowód na to, że Bóg nigdy nie opuszcza swoich wybranych. Chcesz zrozumieć, jak wykorzystać zasady fizyki kwantowej, aby zmienić swoje życie? W pierwszym załączonym komentarzu znajdziesz przewodnik Pole kwantowe – jak stworzyć rzeczywistość swoich marzeń. Kliknij i odkryj, jak uzyskać dostęp do pełnego potencjału wszechświata. Jeśli ten film w jakikolwiek sposób cię poruszył, rozważ podzielenie się nim z kimś, kto również mógłby na tym skorzystać. Nie krępuj się zostawiać swoich komentarzy i historii poniżej, chciałbym usłyszeć od ciebie. Obejrzyj następny film, który pojawi się na ekranie. Jest on niezbędny do kontynuowania tej podróży. Do zobaczenia.